Siemanko, dzisiaj w krótkim filmiku pokażę Wam, jak połączyć plecionkę razem z fluo. Tą plecionkę mam nawiniętą na kołowrotku jeszcze z tamtego sezonu, więc pokażę Wam na tej plecionce, którą mam już nawiniętą. Na początku bierzemy sobie plecionkę, wywijamy fluo i zaczynamy robić nasz węzeł. Tak, robimy ucho z fluo, przekładamy przez te ucho plecionkę, łapiemy. Tutaj weźmy sobie dość długi kawałek tej plecionki, on nam się przyda i robimy tak samo ucho. Na razie nic nie zaciągamy, nic nie zaciskamy. Łapiemy sobie, to wygląda tak. Łapiemy tutaj tak. Ta plecionka jest dalej przeciągnięta przez te ucho. Łapiemy za odcięty ten kawałek, końcówkę. I teraz, co najważniejsze, 10 razy owijamy bardzo, ale to bardzo ciasno plecionkę wokół naszego fluo. 3. A za chwilę zrobimy sobie test tego węzła. Zobaczymy, jaki jest mocny, czy coś strzeli, czy nie strzeli. Przy okazji zobaczę, jak działa plecionka z tamtego sezonu. I jeszcze raz. I teraz plecionkę przekładamy przez ucho. Czyli mamy teraz tutaj tak. Łapiemy za tą plecionkę. Zaciągamy z całej siły i węzeł nam się zjeżdża. Teraz, co najważniejsze, wyszedł perfekcyjnie. Co najważniejsze, żeby ucho fluo, tutaj może je będzie widać, o właśnie, nam nie zjechało, tak? Nie może nam plecionka zjechać poza obszar fluo. Teraz jedyne co zostało, to uciąć resztkę plecionki, resztę fluo i za chwilę pokażę Wam jego wytrzymałość. Ok, mamy zawiązany nasz przypon z naszym wiązaniem do balustrady. Dzisiaj to będzie nasza ryba. I sprawdzamy. Hamulec jest dokręcony na maksa, na beton. I jak widać, nasze wiązanie spisuje się fenomenalnie, tak? Nie ma żadnej ulgi. Zresztą jak widać. Pozdro.